F C Barcelona wydała oficjalny komunikat dotyczący zdrowia Daniego Olmo. Brzmi on w sposób następujący. Zawodnik pierwszego zespołu, Dani Olmo, doznał kontuzji mięśniowej w lewej łydce bez uszkodzenia tkanki łącznej. Czas jego powrotu do zdrowia będzie uzależniony od postępów w rehabilitacji. No i Dani Olmo nie rozgrywa spektakularnego sezonu jak do tej pory i to, że prawdopodobnie tydzień, dwa nie będzie go dostępnego dla Hansiego Flicka, nie jest raczej jakimś wielkim dramatem dla Niemca. Jasne, dobrze mieć kompletną kadrę i móc rotować, zwłaszcza w tak napakowanym meczami sezonie jak sezon dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć. Natomiast, no nie wiem, dyskusje na temat tego, czy on będzie dostępny na El Clasico, czy nie, no ja widzę w fanbazie Barcelony dyskusję wręcz, może lepiej, żeby on na ten klasyk nie był dostępny, może lepiej, żeby Hansiemu nawet przez myśl nie przeszło wystawienie go w wyjściowej jedenastce. No myślę, że jest to dosyć wymowne. Wydaje mi się, że tak naprawdę to wszyscy oczywiście Hiszpanowi życzą zdrowia, zwłaszcza że regularnie ma z tym problemy. No ale faktem pozostaje też, że w obecnej formie, nie wiem, tak samo jak Koundé chociażby, nie można mówić o tym, że jest to piłkarz absolutnie Barcelonie niezbędny. Koundé zresztą dzisiaj bardzo wielki babol w meczu z Islandią dla Francuzów. Z Francuzem też właśnie coś się bardzo złego dzieje, ale on akurat na szczęście jest całkowicie zdrowy, no formy tylko szuka. No i też aż do tego stopnia formy szuka, że gdzieś tam mm, widziałem nawet komentarze sugerujące, że Eric Garcia na El Clasico powinien na prawej obronie się pojawić. Abstrakcyjnie to troszkę brzmi, ale faktycznie coś takiego widziałem i nawet troszkę to rozumiem. Ale dobra, mówimy o Olmo. Olmo, Olmo życzymy zdrowia. Olmo niech wraca też do swojej najlepszej wersji. Reprezentacja Hiszpanii też go potrzebuje. A tu i teraz, no nie wiem, może chwila oddechu przy tej drobnej kontuzji też może mu pozwoli się trochę ogarnąć. To czasami też jest tak, że trochę bycie poza rytmem meczowym i treningowym pozwala odzyskać formę, bo potrzeba po prostu chwilę odpocząć. No kto wie, może to jest taki przypadek. Życzę tego Daniemu Olmo.